Przemysław Nieścielski, witam w kolejnym wydaniu INFO Płońsk. Za nami 19. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zanim jednak zobaczymy, co działo się w niedzielę podczas niedzielnego grania z Jurkiem Owsiakiem, zobaczmy, co znajdzie się w naszym serwisie. Występ orkiestry i chóru Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze. Pierwsze płońskie igloo. W tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała w dwóch miejscach. W Miejskim Centrum Kultury oraz w restauracji Kojot. Zobaczmy najważniejsze wydarzenia niedzielnego finału.
Za nami 19. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku zbieraliśmy pieniądze dla dzieci z chorobami urologicznymi i nefrologicznymi. Przy tej okazji na mieszkańców Płońska czekało wiele atrakcji. Przez cały dzień biliśmy rekord Guinnessa w malowaniu najdłuższego obrazu złożonego z serduszek. Fani PlayStation 3 mieli okazję zostać mistrzem najszybszego serca Wielkiej Orkiestry na torze Colin McRae. Każdy z nas mógł też wziąć udział w telefonicznej licytacji przedmiotów wystawionych w naszym portalu. Między innymi godzinnego lotu samolotem nad Płońskiem czy piłki z podpisami zawodników Legii Warszawa. Łącznie zebraliśmy 1190 zł. Od samego rana upiększaliśmy nasze twarze przeróżnymi wzorami. Dużą popularnością cieszył się także 3-metrowy miś pluszowy, do którego każdy z nas mógł się przytulić. Na parking przed restaurację przyjechały wozy specjalistyczne. W Miejskim Centrum Kultury kwesta uliczna zakończyła się o godzinie 16. Na Rudkach za wrzutkę do puszki mieliśmy okazję przejechać się rajdowym autem. W sali kina odbyły się też koncerty, m.in. zespołu Prestiż oraz dzieci i młodzieży płońskich szkół podstawowych. Na zakończenie w restauracji Kojot wystąpił kabaret Stado Umtata z Warszawy, a po nim zagrał zespół Bez Przesady Jazzowy. 19. finał WOŚP zakończyło tradycyjne światełko do nieba. W portalu Wirtualny Płońsk znajdą Państwo relacje oraz fotorelacje z finału Wielkiej Orkiestry, jak również zwycięzców licytacji przedmiotów. W ciągu całego dnia Płońsk zebrał 42 392 zł 89 groszy. Wszystkim ludziom dobrego serducha serdecznie dziękujemy.
W środę 5 stycznia w restauracji Róża świętowano jubileusz 50-lecia pożycia małżeńskiego pięciu płońskich par.
Uroczystość jubileuszowa par małżeńskich obchodzących 50. rocznicę ślubu odbyła się w restauracji Róża. W tym roku wyróżniono Danielę i Józefa Budziszewskich, Teresę i Kazimierza Markowskich, Irenę i Jana Kozakiewiczów, Mariannę i Grzegorza Zielińskich oraz Janinę i Stanisława Wojciechowskich. Państwo Wojciechowscy obchodzą w tym roku 65. rocznicę ślubu. Z rąk burmistrza i kierownika Urzędu Stanu Cywilnego Danuty Ziółek jubilaci otrzymali medale za długoletnie pożycie małżeńskie, a także legitymacje podpisane przez prezydenta Rzeczpospolitej Bronisława Komorowskiego. Przed jubilatami i towarzyszącymi im rodzinami ze specjalnym przedstawieniem wystąpiły też dzieci z przedszkola nr 2 w Płońsku.
Zdrowia, wiele sukcesów i życzę, żebyście byli dalej razem i jak najdłużej razem.
Przyłączamy się do tych pięknych życzeń i od siebie dodamy tylko życzymy Państwu podwojenia wyniku. Mateusz Przyborowski, Info Płońsk.
Do Płońska dotarła odwilż. Wiele chodników zamieniło się w lodowiska. Zapytaliśmy więc mieszkańców, jak oceniają stan odśnieżenia płońskich chodników. Jak oceniają Państwo odśnieżenie właśnie płońskich ulic?
Bardzo słabe.
A gdzie jest najgorzej?
Cała ulica Płocka, to jest w ogóle nic nie odśnieżone.
Ale wiemy, że najwięcej wydaliśmy.
Najwięcej wydaliśmy miasto.
jako Za
Także to jest bardzo kiepsko. Nie widać w ogóle, jest tak ślisko, że...
Bardzo byle jak.
A gdzie jest najgorzej?
Bo ja wiem, no nie jest źle, no wie pan, jest tak, nie jest, nie, no to jest trochę tam tego bałaganu, ale no nie jest aż tak najgorzej.
No, jak widać, strasznie.
A gdzie jest najgorzej?
Wszędzie. Najgorzej jest Chyba tutaj na mieście.
wszędzie.
No jest bardzo źle, bardzo źle. Rano to po prostu był szok.
A które ulice, gdzie jest najgorzej?
O, to wszystkie jednakowo. Ja tu nie uważam, że jest któraś mniej lub bardziej. A już tam koło kościoła młodzieżowa to jest tragedia. Tragedia po prostu. Nic nie robią. Nic, ale to nie tylko u nas, także...
Marnie, marnie. No ale gdzieś jest, trzeba znaleźć jakiś konsensus między kosztami a jakością. No i to chyba to jest to.
No tak jak tu widać nie za bardzo. Przejście jest właściwie tylko jedną stroną, a po drugiej stronie zmrożony śnieg, więc niespecjalnie.
A gdzie jest najgorzej? Czy to osiedlowe, czy te główne?
No myślę, że im mniejsza uliczka, tym gorzej, więc chyba osiedlowe wyglądają najbardziej fatalnie.
No nie jest zadowalający jednak.
A które ulice najgorzej? Gdzie najgorzej?
Często chodzę Grunwaldzką. Zrobiła się strasznie wąska ulica, chodniki zaśnieżone.
Tuż przed odwilżą udało nam się zarejestrować niecodzienną budowlę, jaka powstała na jednej z płońskich posesji.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tyle osób na pewno jest w stanie pomieścić płońskie iglo. Ewenement na skalę krajową? Być może. W naszym regionie i w samym Płońsku chłopaki na pewno są pionierami tej zimowej budowli. Co ich do tej zabawy skłoniło?
Był to kolega wart wpadł na ten pomysł, bo on też wcześniej już robił sam. No i teraz zebraliśmy ekipę i robimy teraz coraz większe, coraz każdym rokiem coraz większe, jak zima jest.
Ta budowla Burj Dubai Indiach ona jest chyba bodajże i zafascynowała mnie struktura tego i wysokość porażająca tej budowli.
Jesteś studentem?
Studentem Politechniki Warszawskiej pierwszego roku. Plan był taki metodą chałupniczą robiony, ale no, parę obliczeń trzeba było zrobić. Poza tym kąt nachylenia różnego warstw do płaszczyzny podstawy poprzedniej, na przykład jak masę śniegu obliczyć, wytrzymałość ścian mniej więcej, pi razy drzwi.
A ile ma wysokości tegoroczna budowa?
Łącznie z iglicą, na której jest flaga, 7 metrów 10 cm.
A ta poprzednia ile miała?
Jak dobrze pamiętam, 5 metrów 20 cm.
Co prawda do Płońska zawitała odwilż i śniegowa budowla runęła, ale na szczęście udało się ją uwiecznić. Pełny reportaż o płońskim iglo znajdą Państwo w Płońsk TV. Serdecznie zapraszamy. Mateusz Przyborowski, Info Płońsk.
Piątkowy wieczór w kościele parafii świętego Maksymiliana Kolbego zapisał się pod znakiem kolędowania. W płońskiej świątyni wystąpiły orkiestra i chór Państwowego Ludowego Zespołu Pieśni i Tańca Mazowsze. Płońszczanie, trwając w atmosferze świąt Bożego Narodzenia, tłumnie wypełnili kościół parafialny. Wszyscy oczekiwali na znane w całej Polsce przepiękne kolendy w wykonaniu Mazowsza. Koncert otworzył utwór Franciszka Karpińskiego, nazywany często królową polskich kolęd. W repertuarze znalazły się również wszystkie najpiękniejsze polskie kolendy, m.in. Wśród nocnej ciszy, Dzisiaj w Betlejem czy Pójdźmy wszyscy do stajenki. Po zakończeniu zapytaliśmy wychodzących, jakie wrażenia wynieśli po tym nietuzinkowym koncercie.
Cudowny, uroczy, wspaniały koncert, naprawdę. Cudowny wieczór.
Jaka kolenda najbardziej zapadła w pamięci?
Ostatnia cicha noc. Przepiękna.
Coś wspaniałego. Jestem zachwycona i zauroczona.
A która kolenda podobała się najbardziej w wykonaniu Mazowsza?
Ja wiem, wszystkie. Nie wyróżniałabym żadnej. Jestem pod wrażeniem. Byłam na występie Mazowsza chyba, nie wiem, szósty raz, ale bym za każdym razem jeszcze poszła.
Wspaniałe.
Która kolenda w wykonaniu Mazowsza podobała się najbardziej?
O, każda jest wspaniała, także nie ma co tutaj porównywać, uważam.
Coś pięknego.
A która kolenda podobała się najbardziej w wykonaniu zespołu?
Wszystkie.
Wszystkie piękne.
Bardzo fajne, super.
Jaka kolenda najbardziej zapada w pamięci?
Wszystkie chyba po kolei, bardzo mi się podobało bez wyjątku.
A tobie jaka kolenda najbardziej się spodobała?
Też wszystkie.
Wszystkie.
Pięknie, pięknie, bardzo się cieszymy, żeśmy przyjechały.
Warto było, prawda, przyjechać.
O, tak, Tak. I nie z Płońska.
A jaka kolenda najbardziej zapada w pamięci?
No ja mam wiele, ale Lulajże Jezuniu, Cicha Noc. No wszystkie są piękne, wszystkie. Ja bardzo lubię Cichą Noc i Lulajże Jezuniu.
Przypomnijmy sobie zatem jedną z kolęd, która podobała się płońszczanom najbardziej. W poniedziałek 10 stycznia w sali weselnej Marko odbyło się tradycyjne spotkanie noworoczne płońskich samorządowców. Na tegorocznym już dziewiątym spotkaniu dla płońskich samorządowców, zorganizowanym na progu Nowego Roku, gospodarze uroczystości, starosta płoński i burmistrz naszego miasta podsumowali ubiegłą kadencję. Jako pierwszy głos zabrał wicestarosta Andrzej Stolpa. Swoje wystąpienie rozpoczął od usprawiedliwienia nieobecności starosty Jana Mączewskiego, który musiał pojechać na spotkanie do wojewody mazowieckiego. Powitał on wszystkich przybyłych gości i w kilku zdaniach podsumował działania powiatu w minionej kadencji. Przedstawił plany na przyszłość oraz złożył wszystkim życzenia noworoczne. Tego samego dotyczyło wystąpienie burmistrza Płońska Andrzeja Pietrasika. Następnie, składając życzenia noworoczne, głos zabrali Aleksander Sopliński i Wojciech Jasiński, posłowie na Sejm Rzeczpospolitej. Na poniedziałkowe spotkanie noworoczne przybył również prezes Stowarzyszenia Pospolite Ruszenie, Jerzy Terpiłowski, który na ręce wicestarosty przekazał staroście Mączewskiemu dyplom orędownika tradycji. Kolejnym prelegentem był przedstawiciel Ochotniczej Straży Pożarnej w Płońsku, który wręczył nieobecnym na 130-leciu OSP pamiątki z okazji tego jubileuszu. Na zakończenie przemówień głos zabrali duchowni. Najpierw ksiądz kanonik Zbigniew Sajewski, dziekan dekanatu płońskiego, a następnie ksiądz kanonik Edmund Makowski, proboszcz parafii świętego Michała Archanioła w Płońsku, który po złożeniu życzeń zachęcił wszystkich do wspólnego odśpiewania kolędy.
Chrystus się rodzi nas oswo.
Na zakończenie spotkania wystąpił zespół Moja Rodzina, który zaprezentował kolędy ze swojej płyty W świąteczny czas, z której dochód jest przeznaczony dla powodzian z okolic Gąbina.
Teraz czas na zapowiedzi wydarzeń kulturalnych i sportowych czekających na nas w przyszłym tygodniu. W niedzielę 16 stycznia w kościele parafii świętego Maksymiliana Kolbego o godzinie 16 odbędzie się tradycyjny noworoczny koncert kolęd Młodzieżowej Orkiestry Dętej, której towarzyszyć będą artyści Filharmonii Narodowej z Warszawy. Ponadto Kino Kalejdoskop zaprasza od 12 do 16 stycznia na dwa filmy: Mysi Agenci o godzinie 17 i Aż po grób o godzinie 19. Zapraszamy również na szereg wydarzeń sportowych, jakie czekają na nas w Miejskiej Hali Sportowej. Wszystkie z nich rozpoczną się o godzinie 10. W sobotę rozegrany zostanie trzeci turniej tenisa stołowego amatorów. Dzień później odbędzie się turniej piłki koszykowej mężczyzn z okazji wyzwolenia Płońska. Natomiast w środę odbędą się Mistrzostwa Powiatu w piłce ręcznej chłopców szkół ponadgimnazjalnych. To już wszystko w tym serwisie. Jeszcze raz dziękujemy, że byliście Państwo z nami podczas niedzielnego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do zobaczenia za tydzień.